Nikt nie powinien zostać w tym rządzie. Wszyscy powinni odejść. To by było najlepiej dla Polski.
Za chwilę rekonstrukcja rządu. Z pana doświadczenia i też obserwacji teraz, kto według pana powinien zostać w tym rządzie, jeżeli są takie osoby w pana ocenie, a kto powinien zdecydowanie odejść? Prosiłbym o wskazanie nazwisk.
Premier. On jest odpowiedzialny za ich klęskę pierwszego czerwca, pomimo gigantycznej presji medialnej, pomocy z zagranicy, przegrali te wybory. Dlaczego? Dlatego, że rząd jest zły, rząd słabo rządzi. Wystarczy popatrzeć na sondaże. Jeden z ostatnich, które widziałem w Super Expressie, pokazuje, że już dzisiaj po mm, ostatnich paru, mm, parunastu miesiącach e, ludzie są tak rozczarowani do tego rządu, że on nie podejmuje decyzji, nie realizuje tych wielkich projektów rozwojowych jak Centralny Port Komunikacyjny, Atom, polskie porty, koleje dużych prędkości, że postanowili ludzie dać żółtą, a może nawet czerwoną kartkę temu rządowi.
Nawiązując do sondaży, dwa dni temu Onet opublikował sondaż, gdzie czterdzieści dziewięć procent sondażowanych osób uważa, że za dwa lata wybory wygra Prawo i Sprawiedliwość. Jak pan ocenia te nastroje społeczne?
No, bardzo pozytywnie oceniam takie sondaże i cieszę się z tego, że coraz więcej ludzi w to wierzy i coraz więcej ludzi tak uważa, ale ja chcę te lata, które nas jeszcze dzielą od wyborów, przepracować bardzo skrupulatnie i uczciwie w taki sposób, żeby pracować nad programem przyszłości. Nic już nie będzie tak, jak było pięć lat temu, dziesięć lat temu. To była inna Polska. Dzisiaj mamy inne wyzwania, zagrożenia zewnętrzne, zmiany architektury geopolitycznej świata, potrzebne nowe procesy rozwojowe. Także inne wykorzystanie naszego potężnego budżetu na zbrojenia, po to, żeby te pieniądze wsiąkały w polską glebę gospodarczą. Nad tym wszystkim teraz pracuję i będziemy na pewno z, wraz z upływem kolejnych miesięcy proponowali ciekawe rozwiązania Polakom.
Jak pan ocenia zamieszanie, które jest wokół Szymona Hołowni? Od polityków rządzących dzisiaj w Sejmie słyszę, że trochę stracił zaufanie.
To jest problem polityków rządzących. Ja uważam, że jest rzeczą jak najbardziej normalną spotykanie się pomiędzy politykami i to, że marszałek spotyka się, rozmawia z różnymi politykami Prawa i Sprawiedliwości, to nie, to nie jest rzecz nowa, nie od wczoraj.
Że gabinet byłby bardziej odpowiednim miejscem.
No, do spotkań może dochodzić tam, gdzie wszystkie strony jednocześnie uzgodnią. Nie odbyło się ono w gabinecie marszałka, nie odbyło się ono w gabinecie pana prezesa Kaczyńskiego, odbyło się w innym miejscu, tam gdzie dwie osoby, jedna z naszego obozu, pan Adam Bielan, i druga z obozu pana marszałka, czyli pan Michał Kamiński, takie miejsce wybrali. Nie jest to ani wina pana marszałka, ani nie, nie widziałbym tutaj żadnej szczególnej sensacji.
Narzędzie Grok A I od Elona Muska, które chyba trochę wymknęło się spod kontroli. Dużo wulgarnych wpisów w kierunku posłów rządzących, a na przykład pozytywne w kierunku posłów prawicowych.
Czy w kierunku posłów prawicowych, czy, czy rządzących nic takiego nie powinno mieć miejsca. To proszę mi podkreślić w pierwszych, pozwolić podkreślić od razu, ale mamy tutaj do czynienia też z bardzo częstym ograniczaniem sfery wolności w internecie i jeżeli dyskusja idzie w tym kierunku, jak um, minister Gawkowski proponował parę miesięcy temu, aby wyłączyć X-a, wyłączyć Facebooka, to jestem temu mocno przeciwny. Natomiast to, że nowa sfera działania w przestrzeni publicznej, komunikacji publicznej, jaką jest również sztuczna inteligencja, wymaga przemyślenia, przedyskutowania, to rzecz jasna.